Witam Was w odcineczku z Minecrafta. No. I można sobie fajnie tutaj sobie pograć. I zostawcie subika, łapkę w górę i mnie wywaliło. Jesteśmy po przerwie. No. Wbijamy sobie na dwójkę i gramy. No. Więc możemy sobie grać. A poza tym zostawcie suba, dzwoneczek i żeby nie przegapić żadnego mojego filmu, zasubskrybujcie kanał dzwoneczkiem, wtedy będziecie mieli powiadomienia o nowych filmach. Więc możemy sobie teraz grać. Okej. Okay. Odłożymy sobie to. I możemy sobie grać. No. A poza tym warp lisze. I już jesteśmy na działce. Dużo się tutaj pozmieniało. Mój dom. No poza tym dawno nie było odcinku z A C M C. O, nawet mamy Waldena. A tu mamy bardzo dużo rzeczy, latające wyspy.
No. No. I teraz mo- możemy sobie tutaj budować różne rzeczy. No. Też możemy sobie skakać. No. Więc idę do sądu. Zobaczę, czy tam coś się zmieniło. No. Okej. I idziemy teraz na górę. Okej. No. I idziemy sobie trochę pokopać albo co zrobić. Ale poza tym nie wiem. No. Możemy sobie pozwiedzać naszą działkę. Poza tym ten start, no, jest trochę ładny. Napis lisze. Ale w sumie fajnie. Musimy bić dużo subów, żeby, żeby w końcu bić moje upragnione dwieście subów. Ale poza tym życzę miłego dnia. I zostawcie ten mały, kliknijcie ten czerwony przycisk, bo musimy mieć suby. Bez subów równa się bardzo mało odcinków. A jeśli kto nie może, bo nie ma założonego sobie na przykład konta na YouTube, to niech poprosi mamę albo tatę, albo że ktoś jest dorosły już, to sobie załóż. No.
Poza tym suby są potrzebne mi, bo ja widzę, że są dużo subów, to ja czuję, że mogę robić więcej rzeczy. Robić dużo animacji może. A poza tym zostawcie łapkę w górę, subika. No. Nie wiem, czy to ktoś będzie to oglądał. Hmm. A co to? Jejku. Jakie stare rzeczy. A tam? Idziemy tam. Jejku. Jakie rzeczy mam pod domem. Hmm. O, węgiel. Zawsze się przyda. No. A co w tym małym domku? Nic nadal. Mały, fajny domek do wynajęcia. O, a dół. Jejku. Te szyby tak dają taki efekt, że ho, ho. Idziemy do tego czegoś. Idziemy, idziemy. Tak. Tu bardzo wysoko. Jejku. Prawie. Aha, bo jedzonka nie mam.
No i co tutaj jest? Nie wiem. Odpaliłem coś. Idę. Idealnie na nos lisa. Ale poza tym... Aha, mój mechanizm miał działać i działa. Tylko okazało się, że tu przyciski nie działają. No i co? Mi nie wyszło. Nie gadaj. Kolejne wejście. Co ja tutaj mam? Jejku. A tam na dole co tam jest? Jejku. Czym bardziej tutaj przychodzę, to widzę, że tutaj się bardzo dużo zmieniło. A tu? Jaka dziura do bedrocka. A tu co tu jest? Czym bardziej tutaj się chodzę, tym bardziej nie wiem, gdzie jestem.
Jejku, tu ciemno jest. Tu też ciemno. No. Idziemy. No. Hm, Dnia. Zostawcie łapeczkę. Napiszcie jaki fajny komentarz. A poza tym, to napiszę fajny komentarz i swój nick. To napiszę jego nick oto w tym domku. Napiszę tutaj jego nick. Na przykład, ktoś napisze, że ma nick. Na przykład Szymon pięć G na przykład. To ja go tutaj wpisuję. Na przykład Szymon pięć G na przykład. No. A poza tym fajnie. Jeśli to dotrwał do tego momentu, to nie wiem sobie to. To może zostawić łapeczkę, subika i żeby go nie przegapił żaden film z dzwoneczkiem.